Przebudowa drogi krajowej nr 15 w centrum Wrześni dobiega końca. Niestety pojawiły się pierwsze niedoróbki projektowe. Jedną z nich zauważyła Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska. Drogowcy prawie uniemożliwili wyjazd tirom z bazy GS-u, instalując na środku jezdni wysepkę. W poniedziałek prezes spółdzielni Marian Pacyński spotkał się z przedstawicielami firmy Strabag, wykonawcą remontu. Problem stanowi też przejście dla pieszych. Kierowcy jeżdżą po krawężnikach.
Samo ustalenia, powiedzmy, wypowiedzi tutaj wykonawców, to znaczy to, co idzie zrobić i poprawić, uważam, że byłoby rozsądne. A więc skrócenie wysepki, gdzie jest przejście dla pieszych, częściowe, powiedzmy tutaj poszerzenie wyjazdu z gminnej spółdzielni. No i sprawa ostateczna to, powiedzmy, w miejscu tej małej wysepki, która właściwie jest główną przeszkodą w wyjeździe, jej wybrukowanie jakby, czyli zlikwidowanie i nie stawianie żadnego znaku na tej wysepce.
Jak dowiedzieliśmy się, wysepka ma zostać usunięta w najbliższych dniach.